Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam i zapraszam na kolejny mecz z kampanii Dziedzictwo Aleksandra. I słuchajcie, znowu do Was wracam z rozgrywkami pontyjskimi. Tym razem kolejny raz nagram swój mecz, mecz kapitanów. Mianowicie zmierzę się dzisiaj z Hadwarem, kapitanem drużyny Seleucydów. Ostatnio oglądaliśmy Seleucydów w starciu z Ptolemeuszami. Dzisiaj czas na Pont, bowiem Seleucydzi po swoim zwycięstwie nad Egiptem zapragnęli troszeczkę wybrać się na podboje północy. Tak więc słuchajcie, bez zbędnego wstępu omawiamy buildy. Nawet mogę chyba przyspieszyć. No więc tak, słuchajcie drodzy Państwo, tutaj mamy dwa oddziały najemnych scytyjskich łuczników konnych po mojej stronie. Jeśli chodzi o piechotę, mamy tak, włuczników z Tureos dwa razy i trzy razy włóczników ze wschodu. Do tego dwa razy golaski, tak, najemne nagie miecze. I mamy tak, pontyjskich szermierzy razy 3, plus oczywiście czwarty oddział pontyjskich szermierzy to generał. Jest oddział konnych szlachetnej krwi u mnie i jeszcze jeden oddział jazdy kapadockiej. Dobra, co mamy u Hadwara? Hadvar na pierwszej linii widzimy mieszankę włóczników ze wschodu. Raz, dwa. O, słuchajcie, trochę inaczej. Włócznicy ze wschodu, perscy hoplici, górale. Tak jest. Mamy taką mieszankę. Mamy trzy oddziały włóczników ze wschodu i zdaje się dwa oddziały perskich hoplitów, jeśli dobrze liczę. Do tego mamy tak, górali oddziałów dwa na pewno widzę. Mamy do tego jeszcze szermierzy w kolczugach razy 3. Mamy też cztery oddziały, o tutaj się dużo dzieje, zobaczcie. <laughs> Cztery oddziały jazdy mediańskiej. Mamy trzy oddziały oszczepników, tu jedni w ogóle oszczepnicy troszeczkę już poobijani przez mój oddział najemnych scytyjskich łuczników.
Tutaj mam jeszcze dwa oddziały oszczepników, które nie wdały się w walkę na tej flance. No i rzecz jasna jest generał, którym jest oddział szermierzy Srebrnej Tarczy. Tak to by się nam chyba plasowało. No i słuchajcie, drodzy Państwo. Pont podjął walkę na flance i tyłach Seleucydów swoją jazdą do takiej skirmiszowej walki. No i zobaczcie, no jeden oddział oszczepników całkiem ładnie się rozpadł. Jazda mediańska tutaj 5 modeli, tu jeden model. Zostały stracone po stronie Hadvara, no ale wiadomo, że czekamy na to, co się będzie działo, kiedy dojdzie do starcia głównych sił obu armii. Na razie póki co ja tutaj sobie szaleję, wobec czego Hadvar ciśnie do przodu, nie ma na co czekać, tym bardziej, że... A, właśnie, nie wspomniałem, łuczników ze wschodu 3 oddziały wziąłem, więc mam przewagę w dystansie ewidentnie nad Hadvarem. No i wysunąłem już do przodu tych łuczników, aczkolwiek chyba zaraz będę musiał ich cofać. Hadvar tutaj też ładnie przebija się już jazdą mediańską, ja to zauważyłem, wobec czego konnych szlachetnej krwi podesłałem. Powinienem też przy okazji tę jazdę kapadocką podesłać, bo jeden oddział jazdy nie wystarczy. Włócznicy z Tureos już formują kwadrata, bardzo fajna defensywna formacja. Włócznicy ze wschodu walczą z góralami. No a Hadvar tutaj, zobaczcie, czeka, ma 3 aż oddziały jazdy mediańskiej, więc potężne, potężne siły kawalerii tutaj przybyły. No a z mojej strony tylko jeden oddział konnych szlachetnej krwi. Jak plasuje tutaj sytuacja na tyłach? No widzimy, że tutaj cały czas coś tam najemni scytyjscy łucznicy robią, ale na niewiele się to zdaje. Doszło już do pierwszego starcia włóczników moich ze wschodu kontra szermierze w kolczugach i perscy hoplici. No włócznicy ze wschodu raczej tutaj tego <laughs> nie przetrwają. No i widzimy, że Hadvar też, zobaczcie, włócznikami ze wschodu i tymi dwoma oddziałami jazdy mediańskiej wjeżdża tutaj. Ja jazdę kapadocką też podesłałem, widzicie tutaj, jednak zdecydowałem się, żeby tę flankę jakoś wybronić. No i mamy pierwszą szarżę jazdy mediańskiej na włóczników ze wschodu, całkiem udana szarża. Tu zobaczcie, wszystkie w zasadzie siły swojej konnicy podesłałem na tę flankę, tak żeby wybronić też strzelanie, które jak widzicie skupia się troszeczkę na jeździe mediańskiej, ale niestety włócznicy ze wschodu wjechali w moich łuczników z kolei ze wschodu, na co ja reaguję kawalerią i oddziałem generalskim. Jak się trzyma linia? No widzimy, że pontyjscy szermierze No, radzą sobie całkiem nieźle tutaj z szermierzami w kolczugach. Tu nagie miecze walczą i też całkiem sobie nieźle radzą z szermierzami w kolczugach. Więc tutaj można powiedzieć, że na razie jest ok, jeśli chodzi o linię. Tu niestety golaski miały wjechać, zobaczcie, tych pontyjskich szermierzy wesprzeć w walce z generałem Seleucydów, ale niestety jazda mediańska wjechała w moich nagich mieczy, moje nagie miecze tu jeszcze od tyłu wjechała, więc no, nagie miecze zostaną zjedzone, myślę. Co tutaj się dzieje? Tutaj mamy jazdę mediańską, szermierzy w kolczugach kontra jazda kapadocka i koni szlachetnej krwi i generał. Niemniej jazda mediańska Hadvara, zobaczcie, jak robi pogrom z moimi łucznikami ze wschodu. Ładnie tutaj Hadvar moje plecy ogarnął. Ja staram się jakoś to wybronić piechotą, ale wydaje mi się, że tutaj ci łucznicy ze wschodu chyba są nie do wybronienia, chociaż tutaj jeszcze mi zostało całkiem dużo modeli w tym oddziale. Jak się trzyma generał Pontu? Całkiem spoko. Jak generał Seleucydów? Troszeczkę gorzej, ale zobaczcie, już tutaj nagie miecze dostają kolejną szarżę na plecy od jazdy mediańskiej. No i tutaj myślę, że jestem w lekkich opałach. Staram się oczywiście moimi najemnymi scytyjskimi łucznikami konnymi wjeżdżać w oszczepników Hadvara. Tutaj w górali wjeżdżam z kolei konnymi szlachetnej krwi, którzy są całkiem jeszcze zdrowym oddziałem. No sytuacja tutaj na moich plecach jest troszeczkę taka, bym powiedział, nieciekawa. Dużo pozwoliłem Hadvarowi na... Czy też pozwoliłem mu na dużo wykonywania różnego rodzaju manewrów swoją jazdą przede wszystkim, która rzecz jasna no ma wsparcie, zobaczcie, perskich hoplitów czy szermierzy w kolczugach. Tu kolejna moja szarża, konny szlachetnej krwi wjeżdżają na perskich hoplitów. No i zobaczcie, no i moi łucznicy ze wschodu jakoś próbują się regenerować, przegrupować, ale włócznicy ze wschodu Hadvara tutaj sobie będą gonić ich i sprawiać, żeby oni nie mogli wykonać żadnej salwy. Tak więc tutaj widzimy już potężną, potężną przewagę Seleucydów nad Pontem. Zostało Hadvarowi bardzo dużo jednostek, więcej niż mnie. Przede wszystkim jazda, przede wszystkim dobra piechota do walki w zwarciu. No i powoli tutaj, zobaczcie, się zakleszczają siły Seleucydów na moich pontyjskich szermierzach. Zobaczcie, no już tutaj mój oddział generalski przegrywa i za chwilę padnie ten oddział, przez co Cała armia też, jeśli chodzi o jej morale, się rozpadnie. Mamy więc 1-0 dla drużyny Seleucydów, tak więc tutaj propsy dla Hadvara. Świetnie to rozegrał. Widzieliśmy, że moją prawą, a jego lewą flankę tutaj tak naprawdę przeciągnął bardzo potężne siły kawaleryjskie ze wsparciem piechoty i to się bardzo mu mocno opłaciło. Za to moje wygłupianie się na jego prawej, a na mojej lewej flance no, za dużo mi nie dało, jeśli chodzi o tych łuczników scytyjskich na koniach. No i zobaczcie, mojego generała już nie ma. Tutaj jazda kapadocka też w zasadzie zaraz padnie. Włócznicy z Toreos też już padli, wobec czego pierwsza bitwa w tym meczu przeze mnie jest przegrana. Tak wyglądają fragi. Widzimy, co ile pozabijało. Tutaj jazda Hadvara całkiem nieźle. Moja też w sumie nie najgorzej. Ma też fajne staty. Generał Hadvara ewidentnie lepiej niż mój sobie poradził. Moje strzelanko tak średnio. Hadvara strzelanie, na przykład te dwa <laughs> oddziały zabiły więcej. No i rzecz jasna tutaj szermierze w kolczugach też fajnie porobili. O wiele lepiej niż moi pontyjscy szermierze. Czy nawet ten oddział najemnych nagich mieczy. No ale nic, idziemy do bitwy numer 2. Bitwa numer 2. Mamy kolejny raz moje manewry na mojej lewej, a na prawej flance Hadvara. Najemni scytyjscy łucznicy konni znowu próbują tutaj coś namieszać. Czy im się to uda tutaj zrobić zamieszanie? Za chwilę zobaczymy. Natomiast wiadomo, że dwie armie już też zmierzają naprzeciw siebie. Widzimy, że tutaj nie próżnuje ani Hadvar, ani ja, więc pewnie niedługo dojdzie do starcia, no drodzy Państwo. Składy rzecz jasna te same, więc jestem ciekaw, jak tutaj teraz ta druga bitwa pójdzie. Znaczy jestem ciekaw, ja wiem, jak ona się potoczy, natomiast no wy pewnie jesteście ciekawi, jak ona się potoczy. No i zobaczmy tutaj, najemni scytyjscy łucznicy konni objeżdżają sobie armię Hadvara i jadą, zobaczcie na zupełnie, zupełnie tą drugą flankę. Co oczywiście daje jakieś tutaj pole manewru Hadvarowi, bo on obfituje, że tak powiem, <laughs> teraz te cztery oddziały jazdy mediańskie, więc może i z tej, i z tej strony starać się flankować. Mnie zostały tylko dwa oddziały jazdy na tyłach.
No i dobra, drodzy Państwo. Hadvar już tutaj widzimy jakieś manewry uczynił. Z jednej i z drugiej strony, tak jak myślałem i mówiłem, jego jazda będzie starała się mnie flankować. Ja wobec czego nie próżnuję i zobaczcie, wysyłam golasów do przodu, a tu na przykład oddział włóczników ze wschodu w ogóle nie posyłam na pierwszą linię tym razem, ale raczej wycofuję ten oddział, tak żeby bronił moich łuczników ze wschodu, koni szlachetnej krwi z tej strony, z tej strony jazda kapadocka. No i rzecz jasna tutaj jeszcze najemni scytyjscy łucznicy konni starają się troszeczkę, tak jest, ostrzelać jazdę mediańską i trochę powkurzać Hadvara. Doszło już między innymi do jakichś starć, najemne nagie miecze w starciu z <laughs> szermierzami srebrnej tarczy, no chyba tego nie wytrzymali, niestety. Tu z kolei nagie miecze wjechały na szermierzy w kolczugach i troszeczkę sobie lepiej radzą. Ja też podsyłam moich pontyjskich szermierzy, w tym oddział generalski. No i zobaczcie, Hadvar już robi jakieś pierwsze próby oflankowania mnie. Ja rzecz jasna na to staram się odpowiedzieć dobrym ustawieniem włóczników i jazdy. Plus tutaj zobaczcie, nie pozwalam Hadvarowi na to, żeby miał spokój tą jazdą mediańską. Już 7 modeli mu wystrzelałem z cytami. Tu zobaczcie, włócznicy ze wschodu chcą moich włóczników ze wschodu związać walką, wobec czego ja na to pozwalam i ustawiam tutaj kawalerię z tyłu za łucznikami. Tutaj tak samo kawaleria i włócznicy pilnują jak najbardziej łuczników. Tu zobaczcie, pontyjscy szermierze miażdżą tych włóczników ze wschodu, więc za chwilę też tutaj będę miał troszeczkę łatwiejszą sytuację. O, może tę kredkę użyję. Ale zobaczcie, Hadvar jak próbuje się przebić jazdą mediańską. Tu tak samo, żeby mi wjechać na golasków, na nagie miecze, tak jest, które tutaj sobie całkiem nieźle radziły. No i tu zobaczcie, udało się przebić Hadvarowi, właśnie wjeżdża w moich łuczników ze wschodu, którzy z kolei swój ostrzał na szermierzach srebrnej tarczy skupili. Tu też doszło do walki jazdy mediańskiej z konnymi szlachetnej krwi, jak widzicie. Tu tak samo, zobaczcie, jazda mediańska Hadvara, no już przetrzebiona, 20 parę modeli tylko. No ale udało się złapać jej, związać w walce najemnych scytyjskich łuczników konnych, jeden oddział, który padł, drugi z kolei jest zdrowy i zdaje się, że dokończy dzieła i tą jazdę mediańską też chyba będzie musiał w końcu też wyeliminować z gry. Tu mamy rzecz jasna, zobaczcie, moja jazda kapadocka no nie pozwoliła na to, żeby cały czas też ta jazda mediańska tutaj szalała sobie, więc jazda kapadocka plus włócznicy ze wschodu odpowiadają na to, co robi jazda mediańska i chronimy oczywiście pontyjskich szermierzy oddziału generalskiego.
I tak jak myślałem, Scytowie nie dają żyć tej jeździe mediańskiej, tylko 16 modeli zostało. Ale Hadvar, zobaczcie, jakoś sobie tutaj poradził i tą jazdą tutaj wjechał i chyba będzie chciał, tak jest, gonić moich łuczników ze wschodu. Z czego mi zostały te 3 oddziały łuczników ze wschodu, 54 modele, 90 modeli, no i tutaj 30 modeli, które są teraz zszarżowane przez jazdę mediańską. Jak sytuacja to wygląda? Tu mamy jazdę mediańską załatwioną, wobec czego tylko tutaj włóczników ze wschodu trzeba jeszcze załatwić, którzy moich włóczników ze wschodu pokonali. Jazda kapadocka moja została teraz wycofana z walki w zwarciu, bo tutaj też kolejny oddział jazdy mediańskiej Hadvara zdaje się chyba padł. Tu jeszcze mamy jeden oddział jazdy mediańskiej, 16 modeli. Też niewiele, który rzucił się na moich łuczników ze wschodu. No i jazda kapadocka teraz będzie robiła pościg za jazdą mediańską Hadvara. Jak tutaj oddziały generalskie? Zobaczmy. Włócznicy ze wschodu i pontyjscy szermierze kontra szermierze Srebrnej Tarczy, którzy troszeczkę przegrywają. Tu mamy dwa razy pontyjskich szermierzy, którzy oszczepników biją. Tutaj mój błąd, że tych pontyjskich szermierzy razy dwa w ogóle trzymam. Piękny wjazd, zobaczcie, na mojego Gienka ze strony szermierzy w kolczugach Hadvara. No i jestem w dosyć tutaj niekomfortowej sytuacji, bo mój generał padł, drodzy Państwo. Mój generał padł, wobec czego no muszę starać się jakoś tę bitwę odzyskać. No mam na szczęście tutaj, zobaczcie jeszcze raz, dwa całkiem zdrowe oddziały pontyjskich szermierzy. No i też moja jazda konnych szlachetnej krwi wjechała na plecy Hadvarowi. Hadvar stara się odpowiadać włócznikami ze wschodu na to wszystko i też tym oddziałem szermierzy Srebrnej Tarczy uciekać ze zwarcia, tak żeby no właśnie nie stracić tego oddziału generalskiego. Tu włócznicy z Tureos przed perskimi hoplitami całkiem dobrze się bronią. No i drodzy Państwo, co my tu jeszcze mamy? O, pięknie, zobaczcie, wjazd pontyjskich szermierzy. Tu widziałem chyba jakaś salwa łuczników ze wschodu. No i generał Hadvara też padł. Jego jazda, no troszeczkę, no powiedzmy, w opłakanym stanie, tam łącznie 31 modeli. U mnie jeszcze mamy tak, zdrowy oddział najemnych scytyjskich łuczników konnych, zdrowy oddział konnych szlachetnej krwi i całkiem zdrowy, bardzo zdrowy oddział jazdy kapadockiej, wobec czego jazda Hadvara została teraz już wyeliminowana z gry. Zostały tak naprawdę tutaj oddział szermierzy w kolczugach, oddział perskich hoplitów i w zasadzie to wszystko, więc mamy 1-1, drodzy Państwo. Ta bitwa troszeczkę lepiej tutaj mi poszła. No i będzie nas czekał jeszcze trzeci pojedynek.
Dużo się w tej bitwie działo, mam wrażenie, że nie wszystko byłem w stanie opowiedzieć, no ale dynamiczny filmik to i dynamiczny komentarz, który też nie wszystko wyłapie. Natomiast mniej więcej widzicie pewnie, co się tutaj działo na polu bitwy. Więc mamy 1-1, czas na ostateczną bitwę, która zdecyduje o losach tego meczu kapitańskiego. Fragi, no tym razem tutaj moja jazda przetrwała, więc o wiele lepiej się trzymała niż jazda Hadvara. No i też ilość tych pozabijanych. Wow, ten oddział, zobaczcie, 337 killi zrobił. Tutaj tym razem lepiej tych nagie miecze wykorzystałem. Tak samo widzę, że trochę lepiej wykorzystałem w porównaniu do poprzedniej bitwy łuczników ze wschodu. No dobra, drodzy Państwo, czas na trzecią bitwę. Trzecia bitwa, drodzy Państwo, tutaj troszeczkę inaczej się już rozgrywa. Mianowicie ja postawiłem na razie na spokój, jeśli chodzi o jazdę. Jazda jest na flankach, reszta drużyny tak samo ustawiona. Hadvar z kolei bardzo szeroko się rozstawił. Swoje oszczepy w ogóle do tyłu wycofał. Pewnie będzie chciał użyć ich w mid-game'ie lub late-game'ie. No i tu zobaczcie, siły szeroko rozstawione Seleucydów będą za chwilę przystępować do walki. Natomiast ja, żeby prowokować Hadvara, wysyłam moich łuczników ze wschodu naprzód. No i zobaczymy, pierwsza salwa pójdzie oczywiście w jazdę mediańską. Zobaczymy, czy jakieś straty zadamy. Na razie jeden model padł, to niedużo, drodzy Państwo. Wobec czego... O jejku, tutaj zobaczcie, no już 4 modele padły, więc przez chwilę ten ostrzał coś jednak jakieś tam efekty przyniósł. No i cóż, dochodzi do starcia. Ja znowu staram się tych moich włóczników ze wschodu troszeczkę wycofać. Zamiast tego najemne nagie miecze ruszają do przodu. Włączyłem umiejkę i czy zdąży jazda mediańska wjechać? No nie wykonała szarży odpowiednio. Tu moi włócznicy ze wschodu zostali złapani. No i tu też zobaczymy, co się będzie działo, bo widzimy, że Hadvar no, bardzo dobrze reaguje, to znaczy wjeżdża razem ze swoją piechotą tak frontalnie na moją piechotę. No to też jest jakaś tam, powiedzmy, taktyka bardzo fajna, która po prostu no, takie lekkie jednostki jak najemne nagie miecze może troszeczkę też pokiereszować. Ale póki co na razie Hadvar nie decyduje się na flankowanie mnie z tej strony. To raczej ja tutaj podsyłam już moje dwa oddziały konnych szlachetnej krwi i jazdy kapadockiej, ale widzimy, że oszczepnicy ruszyli <laughs> na moją jazdę, wobec czego ja troszeczkę się wycofałem. Z tej strony już moi najemni scytyjscy łucznicy konni ruszyli i oflankowali Hadvara, oczywiście zostawiając trochę w osamotnieniu tę część moje flanki. Zobaczcie, jazda mediańska za chwilę może tutaj wjechać w moich łuczników ze wschodu. Tu z kolei moja jazda wjechała w oszczepników, co oczywiście skończyło się dla nich tragicznie. No i rzecz jasna, moi łucznicy starają się jazdę mediańską Hadvara ostrzeliwać. Ta jazda mediańska była dla mnie jakimś tutaj zagrożeniem. Tu widzimy, że część jazdy mediańskiej jeszcze przetrwała, 35 modeli jednego oddziału. A jak z tej strony mamy tak, jazdę mediańską 60 modeli i mamy jazdę mediańską 26 modeli, czyli tutaj zobaczcie, nie wiem, czy to była kwestia ostrzału łuczników ze wschodu, bo nie zauważyłem, czy też tego, że te szarże też zabolały Hadvara, ale wydaje mi się, że chyba łucznikami troszeczkę tutaj narobiłem problemów Hadvarowi, że tą jego jazdę mediańską troszeczkę uszczupliłem. Tu zobaczcie, też cały czas skupiam ostrzał moich łuczników ze wschodu na Hadvarze, na jego jeździe mediańskiej. No i rzeczywiście ta jazda dostaje bardzo mocno, no bo w konia wiadomo łatwiej trafić niż w takiego pojedynczego człowieka. Konie szlachetnej krwi starają się złapać jazdę mediańską, która chce wjechać na tych łuczników. Tu z kolei też jazda mediańska szaleje, mi jeden oddział łuczników ze wschodu wyeliminowała. A ja z kolei nie jestem dłużny Hadvarowi, też moje dwa oddziały łuczników scytyjskich starają się tych oszczepników Seleucydów po prostu miażdżyć. Mamy tak, pontyjskich szermierzy razy dwa kontra szermierzy srebrnej tarczy i szermierzy w kolczugach. Mój jeden oddział pontyjskich szermierzy pada. Zobaczymy, jak tutaj ta walka generalska się dalej potoczy, bo tu widzimy, że jeden oddział pontyjskich szermierzy z kolei pokonał włóczników ze wschodu, ale tu niestety zobaczcie, szermierze w kolczugach wjeżdżają na plecy moim pontyjskim szermierzom, więc tutaj Hadvar bardzo dobrze reaguje. Ja z kolei tymi moimi pontyjskimi szermierzami gonię szermierzy w kolczugach Hadvara. Jeszcze Hadvar włóczników ze wschodu ma. No i zobaczymy, jak to się będzie dalej tutaj działo. Ewidentnie widzimy, że moje tyły są takie, bym powiedział, lekko wyczyszczone, tyły Hadvara też, więc no dzieje się, drodzy Państwo, dzieje się. Aczkolwiek widzę, że jazda mediańska tutaj zostały chyba Hadvarowi tylko dwa oddziały. Troszeczkę mniej tej jazdy jest. Niemniej dobrze korzysta z niej Hadvar, bo w moich pontyjskich szermierzy wjechał. Tu tak samo, zobaczcie, szermierze w kolczugach zatrzymali pontyjskich szermierzy, którzy mieli wspomóc mojego generała. No, wobec czego ja tutaj staram się na tyły generała Hadvara też wjechać. Hadvar, zobaczcie, wycofuje swojego generała, żeby uderzyć na moją jazdę. No i mój generał, zdaje się, będzie chyba go chciał gonić, ale się zatrzymał. Jazda mediańska tutaj goni moich najemnych scytyjskich łuczników konnych razem z włócznikami ze wschodu. Więc Hadvar stara się odstraszyć tę jazdę. No a nic, no co się dzieje z generałem? Szermierze Srebrnej Tarczy 49, pontyjscy szermierze 63. Wobec czego no mamy walkę wyrównaną.
Aczkolwiek jest mniej modeli po stronie generała Hadvara. Tu jazda mediańska stara się troszeczkę zaszkodzić moim łucznikom, ale oni są już chronieni przez włóczników z Tureos oraz przez konnych szlachetnej krwi. No i zobaczcie, tutaj też jazda kapadocka i jeszcze najemni scytyjscy łucznicy konni wracają. Wobec czego no tutaj widzimy, że no i wojska Hadvara są w opałach, drodzy Państwo. Szermierze Srebrnej Tarczy dostają ostrzał od Scytów na koniach. Dodatkowo jeszcze szermierze pontyjscy, którzy poradzili sobie tutaj w tym miejscu z szermierzami w kolczugach, wspierają generała. No i myślę, że tutaj generał, tak jest, Seleucydów już się chwieje. Ma rzeczywiście trudną sytuację. Hadvar, zostały mu dwa oddziały szermierzy w kolczugach i w zasadzie tylko tyle. Te dwa oddziały szermierzy w kolczugach wzięły na kanapkę moich pontyjskich szermierzy, no ale też zobaczcie, no dostaną za chwilę szarżę od dwóch oddziałów mojej piechoty, plus jeszcze tutaj zostało troszeczkę kawalerii, nawet jakiś oddział łuczników ze wschodu się ostał. No i wychodzi na to, że Pont zwycięży tym razem, więc mamy pierwszy zwycięski mecz Pontu. 2-1. No tutaj to dużo porobiło, widzę, to też, to nawet też nieźle. Hadvara, te dwa oddziały jazdy mediańskiej całkiem nieźle, generał też. No i szermierze w kolczugach, wiadomo, to są dobre oddziały. One też ładnie coś porobiły. Tu widzę, że zobaczcie, tu ci pontyjscy szermierze długo nie przetrwali pewnie, skoro porobili tylko 28 modeli. Być może tutaj Hadvar, to ten jego wjazd jazdą mediańską na front podziałał. Tak samo tutaj ten oddział najemnych nagich mieczy też nic mi zbytnio nie porobił. Ale włócznicy z Tureos, tutaj jeden oddział się całkiem nieźle sprawdził. Tak więc tak by to wyglądało, drodzy Państwo. Mamy więc 2-1 dla Pontyjczyków. Mam nadzieję, że meczyk się Wam oglądało dobrze. Zapraszam na kolejne odcinki z dziedzictwa Aleksandra. Na pewno będzie ich więcej z czasem. A ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale. Hej!